Dzień dobry, witam Was na moim kanale. Dzisiaj w odcinku chciałem poruszyć taki temat, czy pompa ciepła ma sens w domach jednorodzinnych, tych ocieplonych i tych mniej ocieplonych, w korelacji z polską zimą. O ile w domach ocieplonych, dobrze ocieplonych, takich pasywnych trochę, to każde źródło ciepła ma sens, tym bardziej pompa ciepła, ale w starszym domu również uważam, że jest porównywalne z innymi źródłami ciepła. Na pewno nie wychodzi drożej niż ekogroszek, czy pelet, czy gaz, czy olej opałowy, czy już absolutnie ogrzewanie tylko i wyłącznie energią elektryczną. Jak możemy zauważyć, w tym roku dwa tysiące dwudziestym drugim ta zima, ta zima do połowy marca nie jest bardzo sroga. Temperatury oscylują w oko-, okolicach zera, czasami w nocy minus trzy, minus cztery, ale w dzień z kolei znowu na plusie pięć, około pięciu stopni. W związku z tym, że mamy takie zimy, to mówienie o tym, że pompa ciepła może nie dać rady nam ogrzać domu, jest chybione, dlatego że dobrze ustawiona pompa, dobre parametry, dobrze dobrana, nawet przy nieocieplonym domu w polskich warunkach daje radę. Czasami może się tak zdarzyć, że jeśli mamy na przykład tydzień czy dwa tygodnie bardzo mroźnej zimy, tam w okolicach piętnastu poniżej zera, a nawet może dwadzieścia, no to z pewnością pompa będzie używała do wspomagania się grzałek, które są zamontowane, bo po to te grzałki są tam zamontowane. W moim wypadku przy pompie Galmet Airmax dwanaście G T o mocy jedenaście kilowatów są zamontowane grzałki o mocy siedem kilowatów. W związku z tym pompa ciepła w tym sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim załączały się te grzałki kilkukrotnie po to, by wspomóc pracę pompy. No ale to jest do zaakceptowania, bo ważne jest zużycie roczne, a nie jednostkowe. Oczywiście czasami zobaczycie, że zużycie jest takie na poziomie sześćdziesięciu kilowatogodzin, siedemdziesięciu, a czasami nawet sto. Nie wiem, czy macie większe zużycia, również powyżej stu, ale mimo wszystko u mnie w tym sezonie pompa ciepła w takich zimach sto kilowatogodzin energii elektrycznej nie pobrała. Było tak tylko raz, chyba jeden czy dwa dni. No ale do dzisiaj pompa ciepła wzięła sześć tysięcy dziewięćset kilowatogodzin. Jest to całkowicie akceptowalne zużycie przy moim nieocieplonym starym domu. Jest to porównywalne właśnie z tym ekogroszkiem. Nawet mogę powiedzieć, że jakieś dwadzieścia procent tańsze niż ekogroszek czy pelet. Przy obecnych cenach to już na pewno. Na moim przykładzie z własnego doświadczenia widzę, bo też się obawiałem, ale mogę zauważyć, widzę, że pompa ciepła w polskie zimy daje radę, chociaż były różne perturbacje na początku z tym ustawieniami, że pompa ciepła nie dawała rady, trzeba było zmieniać jakieś ustawienia serwisowe, takiego głębokiego serwisu, ale to już zrobił producent i pompa teraz daje radę.
W zupełności i na polskie zimy nadaje się jako źródło ciepła, jako jedyne, nie trzeba dogrzewać żadnym innym źródłem ciepła. Teraz na przykładzie mamy temperaturę w cieniu około czterech do pięciu stopni powyżej zera, w słońcu dziesięć dwanaście. Pompa ciepła teraz widać, że się załączyła. Po prostu dogrzewa sobie bufor. Bufor tutaj jest trzystulitrowy. Powiem Wam tylko jeszcze, że możecie też sprawdzić sobie na różnych stronach instytutów meteorologicznych i innych statystycznych, że w Polsce zima, jak cały okres grzewczy weźmiemy pod uwagę, to średnia to jest około zera stopni. W związku z tym tak należy dobierać pompę ciepła, czy do tych warunków zera stopni, a nie dobierać pompy ciepła do plus siedem albo do minus siedem, czy do absolutnie już do nie minus piętnaście. Bo tylko trzeba to wszystko sobie przeliczyć. Koszt zakupu pompy, czym większa moc pompy, pompa jest droższa, czym mniejsza pompa jest tańsza, to zrozumiałe, tam kilka tysięcy zawsze jest taniej na mniejszej mocy, a przez te tydzień czy dwa tygodnie, gdyby tak nastąpiło, nastąpiła taka zima stulecia, no to te grzałki też dadzą radę i te zużycie będzie chwilowo zwiększone, zużycie energii elektrycznej, ale w rozrachunku rocznym dalej będzie oscylowało w okolicach tych średnich. W moim przypadku podejrzewam, że ta pompa do końca sezonu zimowego, bo mamy połowę marca, do końca sezonu zimowego, czyli myślę, że jeszcze miesiąc do piętnastego kwietnia będzie potrzeba używania tej pompy, to myślę, że zamknie się w ośmiu tysiącach kilowatogodzin. Wszystko w zależności też od ceny prądu, to taki koszt będzie, ale na dzisiaj jest cena prądu około chyba siedemdziesięciu pięciu groszy, jak się nie mylę, no to wychodzi około sześciu tysięcy złotych. Ekogroszek pięć i pół tony jak spalałem, to dzisiaj, żebym go kupił, to bym musiał wydać dziewięć tysięcy, ponad dziewięć tysięcy złotych, czyli pompa ciepła jest o pięćdziesiąt procent w moim wypadku. Koszty używania i ogrzewania pompą ciepła można wyliczyć, że byłyby o pięćdziesiąt procent tańsze niż w przypadku ekogroszku czy peletu. Ale ja, żeby zaoszczędzić w przyszłości, zainstalowałem instalację fotowoltaiczną, dodatkową instalację fotowoltaiczną na gruncie o mocy dwanaście przecinek siedemdziesiąt pięć kilowatopika. Tutaj jest ta instalacja i ją tutaj postawiłem sobie samodzielnie. Możecie zajrzeć też do filmiku, jak to montowałem tą instalację. Ona mnie wyszła bardzo tanio, po wszystkich odliczeniach, zwrotach z podatku i tak dalej. Wyszła mnie instalacja około dwa tysiące dwieście złotych za jeden kilowatopik. W związku z tym ta instalacja kosztowała około dwadzieścia pięć tysięcy złotych i w moim wypadku te dwadzieścia pięć tysięcy, które wydałem, to gdybym to przeliczył na ekogroszek, to mam w ciągu trzech lat zwrotu, może nawet mniej. I można powiedzieć, że od następnych lat będę miał ogrzewanie domu za darmo.
Mam też jeszcze instalację fotowoltaiczną zainstalowaną na dachu o mocy dziewięć siedemdziesiąt pięć, czyli w sumie dwadzieścia dwa i pół kilowatopika, dlatego że u mnie w domu tej energii elektrycznej idzie dużo, dużo zużywamy, około osiem tysięcy kilowatogodzin na potrzeby domu, no i dodatkowe osiem tysięcy kilowatogodzin na potrzeby pompy ciepła, czyli szesnaście tysięcy kilowatogodzin. I ta instalacja o mocy dwadzieścia dwa i pół kilowata, nawet po odliczeniu, jeśli oddam część tej energii do sieci, to wtedy trzydzieści procent zostaje potrącone, ale na bieżąco zużywam też dużo, myślę, że około trzydziestu procent, dwudziestu pięciu do trzydziestu procent, więc to i tak wszystko po moich wyliczeniach jest opłacalne i akceptowalne.
Dla tych, którzy nie widzieli tego pomieszczenia technicznego z tymi zbiornikami u mnie przy pompie ciepła, więc nagrywam tylko taki fragment, jak to wygląda. Obecnie temperatura tutaj na cieple, na wodzie użytkowej to jest około czterdzieści stopni. Ta góra jeszcze jest bardziej cieplejsza, a temperatura puszczona na grzejniki przy obecnych warunkach pogodowych wystarczy trzydzieści jeden stopni na powrocie. I w domu jest dość ciepło, około dwadzieścia dwa i pół stopnia. Tutaj jesteśmy przy moim podliczniku, który został zamontowany od początku działania pompy, czyli od piętnastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a dzisiaj mamy dziesiąty marzec dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Ja tutaj sobie wszystko spisuję, jakie są zużycia i również ten licznik tutaj sobie wpisałem. Różnie było. W miesiącu lutym zużycie było nawet w niektóre dni dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, trzydzieści kilowatogodzin na dobę. Różnie. Czasami potem już było chłodno w zimie, potem już było zimniej w nocy, więc to zużycie było w okolicach czterdziestu pięciu, pięćdziesięciu.
Myślę, że taki filmik poglądowy o tym, jak pompa ciepła i polskie zimy w korelacji z polską zimą, jak sobie daje radę, jaki jest koszt, czy to się opłaca. Trzeba tutaj tylko wziąć pod uwagę, że przy domach dobrze ocieplonych te zużycie będzie dużo, dużo niższe. Jeśli macie ogrzewanie podłogowe, również będziecie mieli o dwadzieścia do trzydziestu procent niższe zużycie energii elektrycznej, bo wtedy pracuje pompa na niskim parametrze, a tak została do tego stworzona, żeby pracować jak najefektywniej, jak najekonomiczniej właśnie przy ogrzewaniu podłogowym i przy ocieplonych domach.
I wtedy te zużycia z tych relacji moich widzów to nawet są na poziomie dwóch tysięcy kilowatogodzin na rok. Czy to jest prawda, czy nie, trudno mi to zweryfikować. Tak mi piszą, więc im wierzę. Jeśli mój dom nieocieplony, jeśli mój dom nie ma ogrzewania podłogowego i zużywa osiem tysięcy kilowatogodzin na rok, to, to myślę, że może tam w okolicach dwóch do trzech tysięcy można tak uzyskać. Oprócz tego ważny jest parametr komfortu cieplnego w domu. Jeśli ktoś ma temperaturę w domu i taką lubi około dwudziestu stopni, dwadzieścia jeden, a ktoś inny to dwadzieścia trzy, no to z pewnością również trzeba dołożyć jakieś dwadzieścia do trzydziestu procent zużycia energii elektrycznej potrzebnej na ogrzanie i uzyskanie takiego komfortu cieplnego. Tutaj nie ma co polemizować. Wiele aspektów, wiele punktów wpływa na to, ile energii elektrycznej my zużyjemy na potrzeby pompy ciepła. I tak jak powiedziałem, tylko podsumuję, naprawdę wiele to jest komfort cieplny, to jest czy ogrzewanie podłogowe, czy dom ocieplony, ilu domowników korzysta z wody użytkowej, bo pompa ciepła również ileś procent potrzebuje na to, ileś procent tej mocy pompy ciepła zużywane jest na podgrzewanie wody użytkowej. Przy trzech osobach będzie to połowę tego, co przy sześciu. I jeszcze w zależności od tego, czy mamy wannę, czy pod prysznicem, no bo to też ma wpływ. Więc mówienie o tym, że jeden dom zużył więcej, drugi mniej, to też nie do końca można tak powiedzieć, bo wszystko w zależności od tych warunków, które my mamy, które my chcemy osiągnąć. Myślę, że to wszystko w tym odcinku. Dzięki za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia.